Siema widzu, chciałbym Cię zaprosić do oglądania. Sobie dzisiaj wymienimy uszczeleczkę w B M C E sześćdziesiąt tylnej szyby. Zobaczymy, w czym to się je, czy to fajnie będzie schodzić i wchodzić, czy nie. Zobaczymy. Jest trochę zimno, ale dam radę raczej, także miłego oglądania. Mm, tutaj mam nową uszczeleczkę. E, kupiona z AliExpress za stówkę. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Cudów nie oczekuję, ważne, żeby była. Także zobaczymy. Zobaczmy, jak odpali. Podjechałem trochę, żeby mieć miejsce tutaj. Trochę nie podoba mi się to, jak to auto pali. Tydzień nie było odpalane. Się odpala to strzała, nie? Ale jak to chodzi? Nie wiem, czy to będzie ten sterownik, czy wtryski. Świece są nowe. No, ale tutaj to ta uszczelka wygląda właśnie w ten sposób. Chwila, przeskoczę tak, będzie lepiej widać. O. Tak to wygląda. Bardzo źle to wygląda. Także spróbujemy sobie to wymienić. No. Myślę, co z tą naklejką, czy ją zostawić, czy wywalić. Widzę, że ona się tutaj łuszczy. Tutaj się odkleja trochę. Także lipa. Tutaj mamy koła do E sześćdziesiąt, zimówki z kołpakami. Także takie wlecą na E sześćdziesiąt. <laughs> Żartuję oczywiście. To są do E czterdzieści sześć. Myślę, że zacznę sobie odtąd. Spróbuję to wyrywać i zobaczymy. Mam nadzieję, że się nie będzie kruszyć to z każdym centymetrem oderwania. Hmm, jakoś to idzie. Kombinerkami sobie złapałem. Jest to strasznie, kurczę, sztywne i twarde.
Huh?
Ale damy radę. Jeśli będzie to trzeba fajnie wyczyścić i wsunąć nową uszczeleczkę. Jedna strona zdjęta. Tutaj jest taki, kurczę, narożnik śmieszny. Nie wiem, czy to tak oryginalnie wychodziło. Nie wiem, czy to jest oryginalna uszczelka. Widziałem, że u niektórych W sześćdziesiąt też to jest, a w niektórych nie. Nie wiem do końca, jak to jest, ale dziwne. Sprawdźmy w ogóle, czy ta uszczelka z AliExpress będzie pasować, żeby nie było później, że zdejmę całą uszczelkę, będę bez uszczelki jeździł. Nie wsunąłem tego tam, ale mniej więcej to tak będzie wyglądać.
Także raczej będzie pasować. Myślę, że będzie w porządku. Okej, narożnik zdjęty i widzę taką różnicę względem tej, co miałem, a tej, co kupiłem z AliExpress. E, że ta chińska nie ma tego, tak jakby, kurczę, nie wiem, to jest metalowa blaszka czy coś, która tak wchodzi pod tą szybę. Ale nie sądzę, żeby to stanowiło problem. Także lecimy dalej. Mm, na maksa to jest sparciałe, to się kruszy normalnie w palcach, nie? O kurczę. Ale jak widać idzie, nie? Także, także się da. Można to pod blokiem zrobić, pod domem. Dobra. Cała zdjęta. E, ja się teraz zabieram za czyszczenie tego gówna. I będziemy patrzeć, jak to fajnie założyć. Nie wiem jeszcze, czy to będę próbował na sucho wkładać, czy pójdę sobie po, nie wiem, e, wodę z mydłem, albo mam też lubrykant, e, który używałem do glinkowania samochodu dla poślizgu. Także coś się raczej wymyśli. Myślę, że akcja będzie zakończona powodzeniem. Dobra, plan mam taki. Nie chce mi się tego tam wchodzić do wszystkiego. Także sobie wjadę na plac, bo mam kompresor. I sobie to spryskam kompresorem, żeby nie wygrzebywać paluchami tej całej sparciałej gumy. O, także git. Kompresor się nabija, a ja wjeżdżam B M-ą. B M K już na placu. Kurczę, nie wiem, co to takie uwalone jest, tak dziwnie, tak. Tak nierównomiernie. Nie rozumiem, jak to się ubrudziło. Dobra, wyczyszczone. I zaraz tam szmatką będę wchodził i doczyszczał. Ale nie chciało mi się paluchami wybierać tej całej gumy, co tam leżała. Także zabieramy się za uszczeleczkę. Mam kilka szmatek, wodę z płynem do mycia naczyń i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, szpary już oczyszczone. Mam nadzieję, że żadnej gumy nigdzie nie zostało. I będziemy próbować zakładać. Mm, polecam wam najpierw sobie ustawić narożniki, żeby to fajnie wycentrować, żeby nigdzie nie było za krótko, za długo. E, ja już sobie włożyłem tutaj odrobinę tego narożnika. Wchodzi dosyć fajnie e, przy użyciu mydła i wody. Także myślę, że żadnego lubrykantu nie trzeba.
E, no, także to fajnie wchodzi. I, i zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Będę was informował na bieżąco. Jestem na takim etapie już po tej stronie. No i jak widzicie, że wam tutaj weszło, tak jak jest tu, jest taki, tak do góry idzie, to, to wystarczy sobie już fajnie wepchać paluszkiem i to wchodzi.
What?
O, o, fajnie wchodzi. I tak już to będzie, nie? Tak, tak trzeba się nagimnastykować trochę, ale, ale idzie i, i tak to wygląda. Także jak będzie całe tak, to myślę, że będzie w porządku. Powiem wam tak, cały proces y, ogólnie w porządku idzie. Y, góra jest zrobiona, ale problemy były z narożnikami, bo nie chciały wejść tak fajnie. No ale się z dziesięć minut <laughs> pobawiłem tym, jakoś to wykminiłem, mniej więcej już wiem, jak to zrobić. Jak widać, tu już weszło w miarę. Będę to jeszcze próbował jakoś formować, żeby było równo, bo wiadomo, to tak wchodzi jak wchodzi. Ale no, ale po prostu trzeba to mocno naciągnąć, żeby to dobrze weszło i wtedy. Mm, także, także zaraz będę robił drugi róg i zobaczę, jak to idzie. Skończyłem tą stronę i górę. E, no i moje obserwacje są takie. E, jeśli chodzi o górę, e, to polecam e, na ślisko. Tak jak ja robiłem z wodą i z płynem do mycia naczyń. Wtedy fajnie to się formuje. Ale zaś tutaj z kolei bok polecam na sucho. Na sucho wtedy fajnie wchodzi. A na mokro też wchodzi, ale zaś lata, nie? Nie ma tego, że fajnie tak wejdzie sztywno i siedzi, nie? I wypada i przeszkadza to, nie? Także tutaj raczej bok na sucho polecam, a tutaj polecam sobie pomagać czymś śliskim, nie? No, także to wygląda tak, moim zdaniem spoko. Chociaż myślałem, że to będzie tak, że nie będzie tutaj szpary, tylko to będzie sobie tak fajnie nachodzić na to. Tak jak jest tutaj, że to tu nie ma żadnej szpary, tylko sobie tak fajnie leży na tym. No, ale jest w porządku moim zdaniem. Jedynie narożniki tam wiadomo nie wyglądają jakoś idealnie. Powiem, że ciężko to zrobić, żeby było idealnie, ale jest zadowalająco. Na pewno lepiej niż tak jak było sparciałe. No, także zabieram się za drugą stronę. Mm, ta strona też jest skończona. Także w sumie po robocie myślę, że każdy jest w stanie to samemu zrobić pod blokiem, pod domem. Myślę, że w dwadzieścia minut, góra trzydzieści. No, także tak to się prezentuje. Myślę, że nie ma lipy.
Jeszcze od spodu muszę kupić uszczelkę, tą dolną, bo nie mam jej wcale, nawet starej nie miałem, tej sparciałej. Po prostu jej tu nie miałem. Trzeba kupić raczej. Także sparciałe gówno idzie do śmieci, a tak siedzi nowiutka. Myślę, że jest w porządku. Myślę, że nie ma lipy. Myślę, że to się jeszcze jakoś uformuje. Tutaj takie jakieś nierówności, chociaż nie, tego tak nie widać. No, ale, ale jest w porządku. Tylko te narożniki, nie jestem z nich do końca zadowolony, jak to wygląda, ale, ale tak to myślę, że fajnie to wygląda. No o niebo lepiej niż te sparciałe uszczelki. Trzeba byłoby szybę umyć, bo są <laughs> zacieki straszne z tego płynu do mycia naczyń. Ale, ale myślę, że jest w porządku. No ja jestem zadowolony. Dużo lepiej niż wydać trzysta pięćdziesiąt złotych z A S O za uszczelkę nową. Także jestem zadowolony, polecam.